Witam Państwa bardzo serdecznie w Lublinie. Bardzo się cieszymy, że w końcu możemy się spotkać na zjeździe Polskiego Towarzystwa Dermatologicznego oraz na imprezie z okazji stulecia Polskiego Towarzystwa Dermatologicznego w Lublinie.
Dzień dobry Państwu. Mam ogromny zaszczyt i wielką przyjemność przywitać Państwa na 32. Kongresie Polskiego Towarzystwa Dermatologicznego, który odbywa się w Lublinie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, pomysł, aby stworzyć Polskie Towarzystwo Dermatologiczne, powstał ponad 100 lat temu. To było wtedy, kiedy pan profesor Kryształowicz przyjechał z Krakowa do Warszawy. W Krakowie poznał pana doktora Roberta Bernharda i obydwaj panowie zdecydowali, żeby zorganizować Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Dobrze, że już Paweł, już myślałam, że nie dam rady, ale już.
Zaangażowali do tego pomysłu i do tej inicjatywy czterech innych wiodących dermatologów tamtego okresu i w ten sposób w lutym 1920 roku powstało Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Colleagues and friends from the Polish Dermatology Society, it's for me a great honor to be here in wonderful Lublin with lots of friends and having been invited to your 100th anniversary conference and to receive this honor of becoming an honorary member of your distinguished society. I'm really very emboldened and very, very happy that you are giving me this honorary membership, and I really feel part of your society now. Thank you very much.
Dear Professor Rudnicka, dear colleagues from the Polish Society of Dermatology, I was very moved when I heard that I will get this award. I never thought of it. I'm here probably perhaps because of a president of the EADV, but also because of we know and we collaborate for now for more than 30 years also with Professor Rudnicka.
Szanowni Państwo, chciałabym bardzo serdecznie w tym miejscu również podziękować pani profesor Dorocie Krasowskiej. To wspaniała osoba, to naprawdę cudowny człowiek, z którym mamy przyjemność współpracować jako miasto, z całym zespołem pani profesor. Ogromne słowa podziękowania za też to, że to taka niespodzianka miała być, przepraszam, za organizację tego wspaniałego zjazdu i tego, że możemy tutaj wszyscy dzisiaj być razem.
Jestem pod niezwykłym wrażeniem rozwoju również dermatologii, w rozwoju w sensie i poznania lepszej etiopatogenezy wielu schorzeń.
Szanowni Państwo, cieszmy się wspólną chwilą, cieszmy się wspólnym czasem, bo takich chwil mamy coraz mniej w życiu. Dziękuję bardzo.